Jak na razie weszliśmy na pierwszą halę, zaskoczenie, no jest coś nowego, no, także jest na co popatrzeć.
No, oczywiście, że ciągniki. Najnowsze generacje, no i oczywiście Claas oraz John Deere.
Fajnie, pierwszy raz jestem i bardzo mi się podoba. Coś nowego.
A co najbardziej?
No sprzęty i ich wielkość w ogóle. Robi wrażenie.
Znaczy na razie to dopiero przyszliśmy, więc jest ciężko powiedzieć, co się podoba. Dzieciom się podoba wszystko, więc ja za dziećmi podążam i też mi się w sumie wszystko podoba.
Jest fantastycznie, <laughs> nie powiem. Już drugi raz jestem, więc jest super. <laughs>
Maszyny, no to wiadomo, że ładne są tak samo jak ładne samochody, które tutaj wyglądają, ale też wiele ciekawych rzeczy można zobaczyć w branży, zależy, co kogo interesuje.
A pan czego szuka?
Akurat systemu sterowania na fermie.
Ciekawe rzeczy są, tylko ja szukam opryskiwacza do środków ochrony roślin.
Byłem z 10 lat temu, tak więc widzę różnicę bardzo dużą, jak to się rozrosło, prawda? I ilu jest, jak wystawców dużo więcej i coś można dużo więcej rzeczy zobaczyć. Jeśli ktoś jest zainteresowany różną, czy rolnictwo, czy ogrodnictwo, jak najbardziej każdy coś znajdzie dla siebie.
No ciężko ogarnąć cały ogrom tego wszystkiego, co się tu znajduje, sprzętu rolniczego.
Pierwszy raz jestem, więc przyjechałam, zobaczyłam.
No piękne, jak zawsze. Ceny piękne. Super, nie na nas, nie na nas, na tych gospodarzy naszych.
I tradycyjnie powiedzcie mi głośne cześć!